Druga linia metra warszawskiego biegnie z zachodu na wschód. Swój bieg aktualnie rozpoczyna na stacji Rondo Daszyńskiego, a kończy na stacji Trocka. Pociągi na drugiej linii kursują średnio co trzy cztery minuty w dni powszednie, a w weekendy co sześć siedem minut. Aktualną linię można podzielić na dwa odcinki. Pierwszy otwarty w dwa tysiące piętnastym roku na trasie Rondo Daszyńskiego Dworzec Wileński oraz drugi otwarty w dwa tysiące dziewiętnastym na trasie Dworzec Wileński Trocka. W najbliższym czasie otwarty zostanie trzeci odcinek na trasie Rondo Daszyńskiego Księcia Janusza. Problemy w budowie. Podczas budowy tunelu pod Wisłą w dwa tysiące czternastym roku prace zostały opóźnione ze względu na trudności wykonywania pr- tamtejszych prac. Wszystkie stacje na trasie obsługują po jednym peronie, jednak na stacji Stadion Narodowy nieużywany jest drugi peron przeznaczony dla przyszłej linii M trzy. Tabor. Na drugiej linii na obecną chwilę używane są tylko Siemensy Inspiro. W, w, stacje. Dzielnica Wola. Rondo Daszyńskiego. Aktualnie stacja krańcowa linii M dwa, tak jak wszystkie stacje, jest wielokolorowa. I na ścianach posiada napisane nazwy stacji typu graffiti. Kolor wyjść jest czerwony. Stacja Rondo O N Z. Stacja położona jest w Mirowie, jest drugą stacją linii M dwa. Wyjścia mają barwę szarą. Śródmieście. Stacja Świętokrzyska. Ma dwie kondygnacje i dwa perony. Pierwszy został otwarty w dwa tysiące pierwszym roku i obsługuje linię M jeden. Drugi zaś otwarto w dwa tysiące piętnastym roku i poruszają się na nim pociągi linii M dwa. Perony połączono przejściem podziemnym, jest najbardziej obleganą stacją linii M dwa. Barwa wejść oraz stacji to żółty. Stacja Nowy Świat Uniwersytet położona jest przy ulicy Nowy Świat oraz w niedalekiej bliskości Uniwersytetu Warszawskiego. Wejścia mają kolor fioletowy. Centrum Nauki Kopernik. Stacja położona jest pod tunelem Wisłostrady w bliskości obiektu rozrywkowego Centrum Nauki Kopernik. Na stacji dominuje kolor jasno-niebieski. Dzielnica Praga Północ. Stacja Stadion Narodowy. Jest największą stacją linii M dwa. Posiada dwa perony, w tym jeden nieużywany, przeznaczony do przyszłej linii M trzy. Jako jedyna stacja na linii posiada antresolę. Dominuje tam kolor zielony. Stacja położona jest w bardzo małej odległości od dworca S K M Warszawa Stadion. Stacja Dworzec Wileński. Stacja położona przy Dworcu Wileńskim, zapewniającym przesiadkę do kolei podmiejskich. Stacja ma barwę niebieską. Stacja Szwedzka. Stacja oddana do użytku w tym roku. Co ciekawe, na drugim odcinku drugiej linii zastosowano nowy rodzaj zabezpieczeń dla osób niewidomych. Zamiast używanych metalowych wypustek przed krawędzią peronu, które łatwo ulegają zniszczeniu i są niebezpieczne, użyto ciemnoszarych płyt betonowych. W pobliżu stacji znajduje się zajezdnia autobusowa o nazwie Stalowa. Dzielnica Targówek. Stacja Targówek Mieszkaniowy położona jest na Targówku. Dominuje tutaj barwa szara oraz biała. Przy oddaniu drugiego odcinka na wszystkich stacjach drugiej linii ogłaszane są komunikaty zapowiadające kierunek odjazdu pociągu.
Stacja Trocka jest ostatnią stacją na trasie drugiej linii. W przyszłości będzie kontynuowana w kierunku Bródna. Dominuje tutaj barwa szara.